Witajcie moi kochani. Z racji wielu pytań i na forum, i na czacie, na mapce eventowej i ogólnie nawet do mnie na priv ktoś pytał, jest dużo pytań na temat całego tego eventu, który nastał nam parę dni temu w nasze tutaj progi margonemskie. Cały event Hakuna Matata. Jest to event oparty o opowieść Tarzana. Zawiera w sobie właśnie osoby takie jak profesor, Jane oraz Tarzan, tylko że Tarzan nazywa się troszkę inaczej, ale również na T. Zacznijmy w ogóle od tego, jak się dostać na mapkę eventową. To jest pytanie numer 1. A żeby dostać się na mapkę eventową, trzeba zrobić niestety questa. Dla wielu osób to jest jakiś nie wiadomo co, chociaż no ja lubię questy, więc dla mnie to jest wszystko ok. A żeby zrobić questa, quest jest to jeden quest, żeby móc wejść na mapkę całą eventową. I jest drugi quest, żeby przejść gdzieś w połowie mapki jest pewien tubylec, u niego jest quest, po zrobieniu tego questa możecie przejść na drugą część mapki, gdzie dopiero jest wioska, u której macie wszystkich NPC-ków. Także trzeba zrobić dwa questy minimum, żebyście mogli korzystać z uroków całej tej mapki. A więc pierwszy quest. Dobra, jestem z powrotem. Żeby zrobić naszego pierwszego questa, musimy się najpierw dostać do miasta Tuzmer. Tak więc ja mogę użyć teleportu. Osoby poniżej 90 levela mają ten plus, że w zachodnich rozdrożach, jest to mapka, którą już Wam pokazuję, zachodnie rozdroża, jest to mapka dwie mapki pod Werbi, że tak to ujmę. Jest kartograf Izmin albo Izmir, mam już dwie opcje. Jest to kartograf z 31 levelem, który Was teleportuje do miasta Tuzmer. I tutaj w Tuzmer znajduje się profesor Eugeniusz. To jest on tutaj. U niego zaczynamy questa i u niego również możemy, osoby z poniżej 90 levelem mogą z powrotem wrócić bliżej miasta Werbin. Czyli nie muszą chodzić na piechotę do Tuzmer i tak dalej, i tak dalej. I to jest sprawa pierwsza i robicie sobie questa, to już nie interesuje mnie w tym jakby filmiku. Questy opisane już wszystkie mamy, albo prawie wszystkie, chyba jeszcze jeden został, więc możecie korzystać. I teraz informacja do osób, które już mają questa i wyszły sobie z mapki eventowej. Wejście do mapki eventowej jest w Werbin.
Dokładnie w kokosach. Kokosy Verbin kordy 2940. Możemy je dosięgnąć i dzięki temu dostaniemy się na mapkę, ale to oczywiście po zrobieniu dopiero questu eventowego, tak mi się wydaje. Nie jestem pewny, ale chyba tak. I tutaj mamy wrak i oglądając wrak z bliska możemy wyjść z mapki eventowej. I wtedy również jesteśmy w mieście Verbin. Więc to jest dosyć łatwe, ale dużo osób właśnie nie wie, gdzie są te kokosy, także pokazuję je tutaj. Właśnie tłumaczyłem już ludziom, że Verbin, lewe mury, trzeba wyjść z miasta i od razu będzie już widać. No ale dobra, wejdźmy na naszą mapkę eventową. Na mapce eventowej znajduje się taka mała chatka. Tutaj są pająki, one będą wam potrzebne do questa. Jest Jane, jest profesor. Tutaj niżej również jest Hun, Ter oraz Trak. Są to myśliwi, z nimi też będzie związany quest. Oraz chmara owadów również jest potrzebna do questa i tutaj rosnące lilie, które póki co nie były mi jeszcze potrzebne. I to jest tak jakby pierwsza część naszej mapki. Tutaj znajdują się, to jest takie właśnie bajoro, plaża i wściekły szakal, który również przyda nam się do jakiegoś questa. No ale już mniejsza o to, idźmy dalej. Idąc dalej, tutaj na lewo mamy mapkę, jest to skała narady. Tutaj również są questy, tutaj jest cały właśnie quest związany z Frogim. Oczywiście tutaj są jakieś lamparty, niedźwiedzie i tak dalej. <clears throat> Idziemy dalej. Hej, wiesz może kiedy był tytan eventowy? Nie mam pojęcia. No i idziemy dalej. Tutaj po drodze spotkamy małpki, które nas zagadają, ale to zaraz tutaj będziecie widzieli je na drzewach, właśnie tutaj. I one zawsze zagadują, więc to nie macie się czemu dziwić. Tutaj jest właśnie tubylca, o którym mówiłem, którego macie między innymi questa, może akurat nie u niego dokładnie, ale on jest właśnie tą osobą, która może po tym zrobionym questie, po prostu ta postać jest powiązana z tym questem, ponieważ wydaje mi się, że chyba u niego się tego questa nie zaczyna, chociaż sam nie wiem. Chociaż nie, teraz przeczytałem, że jednak tak. U niego zaczynamy questa numer 4, więc oczywiście po zrobieniu u niego questa możemy mieć przejście do wioski i oczywiście z powrotem możemy mieć tutaj, czekajcie, tutaj możemy mieć jeszcze przejście właśnie na plażę. No i dobra, tutaj również są małpki, jest żywiczna gałąź, która jest nam potrzebna do questa i tutaj rozpościera się nam, czy jakby to inaczej nazwać, tutaj cała ta właśnie mała wioska. Zacznijmy od pierwszego niby iska.
No, gada do nas w jakimś dziwnym języku, ale ja tutaj widzę już znaczek ładny, wózeczek, więc chcielibyśmy coś kupić. Sprzedaż za muszelki. Oto te właśnie muszelki, które już mam 6 uzbieranych z questów. Możemy sobie kupić lizaki teleportujące gracza. Na przykład tutaj miasto górników stanie przed tobą otworem. Przeniesie cię do miasta złodziei, czyli pewnie Eder. Tutaj górników to może Werbin. Miasta wężowego ludu Mythar oraz do odległego miasta pełnego studentów. To chyba chodzi o Nithal, ponieważ tam są uniwersytety, albo Tchuza, nie wiem. Tutaj niżej mamy kupony, czyli te kupony do losów, miksturkę, drink, drink kokosowy konsumpcyjne, gorylątko jako neutralne oraz radosną papugę fruwa, by dać ci szczęście i radość. I to oczywiście wszystko jest za muszelki, więc ceny dlatego są takie niskie, ponieważ są za muszelki. I tutaj to wszystko możemy sobie tutaj kupować. Idziemy dalej. Dalej mamy losy Mida. Chciałbym wykorzystać swój los. Jeżeli już mamy jakieś losy, no to możemy je tutaj wykorzystać. To ja na razie żadnego losu nie mam. Mamy Ojabosso, u którego mamy kupony i możemy je wymieniać na losy. Czyli kupujemy tam niżej kupony, tutaj wymieniamy na los i u naszego losy Mida możemy sobie losować. Tutaj kupujemy, oczywiście tutaj losy są różne pakiety, jak widzicie po 24, po 16. Do pakietów są dorzucane miksturki, kokosy, potem coraz lepsze miksturki, coraz więcej mikstur. Chodzi oczywiście o błogosławieństwa i do tego każdego kokosy. No i tutaj jest zestaw iluś tam losów. I potem z tymi losami przychodzimy tutaj, no i wykorzystujemy te losy. Więc sprawa z losami jest już załatwiona. Idziemy do strzelca, ale u niego niestety nic nie możemy zrobić, więc idziemy do Mabadyla. U Mabadyla możemy kupić za smocze łzy, kokosy, muszelki, oczywiście jedna muszelka to jedna smocza łza. Te właśnie błogosławieństwa, które dostajemy w zakupie grupowym, jak kupujemy losy, to są po jednej smoczej łzie. Do tego neutralne pamiątki, do tego heroiczne pamiątki i neutralne, unikatowe pamiątki. <clears throat> Do tego zwój aukcjonera, zwój trzeźwienia, zwój poczty oraz zwój wykrycia herosa. Ilość 1 i kosztuje 6 smoczych łez, więc niestety dosyć drogo. Czyli jak chcecie szukać herosa, to kupujecie sobie takich zwojów, na przykład 10, płacicie 60 smoczych łez i 10 razy możecie sobie wyszukać jakiegoś herosa. I to tyle. Idziemy do następnego, który nazywa się Dazalezy. Chętnie zobaczymy, co ty masz. Ma on stroje. Są to stroje tymczasowe, po 5 smoczych łez.
Tutaj i tutaj są właśnie te same, tylko że już na stałe za 30 smoczych łez oraz te po 5 smoczych łez przebranie szamana. Tutaj jest safari, a tutaj szamana. No i tutaj również do kupienia właśnie to szamana za 30 smoczych łez. No to oczywiście jak ktoś chce strój, no to sobie kupi. Idziemy jeszcze tutaj w lewo, gdzie mamy Daza Goldę i u niej możemy kupić za polskie, najzwyklejsze, margonewskie pieniądze szkarłatnego węża konsumpcyjny, dusiciela, do tego tarantule, których mam dużo, ponieważ jest to teleport na mapkę eventową, o którym już jest jeden filmik, jako ciekawostka, rzekotka, chociaż nie, rzekotka jest konsumpcyjna, dobra, skorpion i to nam nie jest potrzebne i to też, są to jakieś pamiątki takie. Kupujemy te rzeczy, no ja je tutaj spróbuję wykorzystać, zobaczymy, co one robią. Bierzemy szkarłatnego węża i jemy. Jak zauważyliście, uleczył mnie on, więc leczy, jest od leczenia raczej tylko. I zużywa nam 1000 złota, a że był wart chyba 10k, no to 10 użyć. Do tego mamy dusiciela. Czekajcie, jak ja mogę to zrobić? O, czekajcie, może tak? A może jakoś inaczej? Kurczę, chciałem, żeby mi życie spadło, ale niestety chyba tak się nie uda. O, teraz mi spadnie, o. O, mamy 84%, bierzemy dusiciela i również nam życie skacze do tyłu, Boże, do przodu, więc również on tylko niestety leczy. Do tego mamy rzekotkę, no to również zrobimy ten bajer ze ściągnięciem i założeniem ekwipunku. Bo nie mam żadnej trucizny, żeby mógł się otruć. I patrzymy, co robi nam rzekotka. A rzekotka przemienia nas w żabę. Nic nas nie leczy, tylko przemienia nas w żabę. No i do tego skorpion, który nas leczy i tak dosyć kozacko. Jest go dosyć dużo, ale jest za to też drogi. No i to tyle, ja się przemienię w swój ulubiony strój. I to tyle, co z takich właśnie sklepików. Tutaj na lewo zaczyna się już taki lasek i tutaj na samej górze jest ten nasz Tarzan o imieniu na T. I tylko tutaj są jeszcze jakieś tam gorylątka. Idąc tutaj wyżej, dochodzimy prawie że do świątyni, ale zanim do świątyni, to jeszcze mamy Somiego, który nie gada z obcymi. I mamy tutaj naszego strażnika, który po zrobieniu odpowiednich questów wpuszcza nas do świątyni. Tutaj będzie quest, będziecie musieli zabijać 500 właśnie takich dziwnych robaczków. I tutaj, jak zobaczycie później, są takie dziury zaznaczone na żółto.
Tylko że po prostu trzeba na tej mapce je widać, nie widać ich, ponieważ one się pojawią dopiero kiedy ja podejdę bliżej chyba. Albo w ogóle się nie pojawią. A nawet się nie pojawi. A jest, tutaj jest moja dziura. I tutaj w każdej z tych dziur jest tutaj jedna, tutaj druga, tutaj jest na pewno trzecia, tutaj czwarta i gdzieś tutaj znajduje się piąta na środku. Każda dziura, do każdej dziury dajemy jeden kamień eventowy, a obok jest skarbiec. I ja mam skarbiec Kongho, ale są również inne skarbce. I w tym skarbcu znajduje się tytan. Może akurat go nie ma, ale właśnie tam znajduje się tytan. Boże, ale mnie jakoś odwróciło. O, chyba jakiegoś laga mam. No i tutaj znajduje się tytan. Akurat ja jestem na tytanie, który ma level 160. Są jeszcze na inne levele i właśnie mają swoje osobne wejścia, ale to wszystko jest ładnie właśnie opisane. No i to chyba jest tyle, co a propos opisania tej całej mapki eventowej. Tutaj jeszcze ten zwój, gdzie on jest, tarantula, która właśnie nas może przenieść. Jak zauważyliście, ja już jestem po zrobieniu 8 questów i mam full zawalone już tutaj wszystko itemkami eventowymi. Już większość i tak poszła sobie do torby, nie do torby, tylko do depozytu, ale i tak jeszcze dużo mi zostało. No i co ja mogę wam powiedzieć? No róbmy questy, róbcie questy. Wiecie, gdzie są losy, bo są już, loteria jest właśnie od dzisiaj, czyli od 11 sierpnia, więc możecie sobie szaleć. Ja oczywiście nie szaleję zbytnio ze względu na to, że nie mam tych smoczy quest, ale ja za to robię questy, do tego też was zachęcam. Wszystkie linki są podane w temacie chyba eventowym, a jak nie, no to i tak je rozsyłam co jakiś czas na czacie. No i to chyba tyle, mam nadzieję, że nic nie ominąłem, a jeżeli ominąłem, no to przepraszam. Jeszcze raz wam przypominam, żebyście sobie pokupywali tarantulę, ponieważ może ona wam się przydać w questach, żebyście nie musieli tyle chodzić, a jest warta chyba 10 tysięcy u aukcji, Boże, w tym sklepiku tutaj w tej wiosce, więc nie jest to zbytni wydatek dla jakiegoś setnego czy tam nawet 50 levela. A póki co to tyle, do zobaczenia.